Cześć!
Siemaneczko.
Chcieliśmy Wam pokazać dwa modele spodni Gobika. Opowiedzieć w sumie, jakie są między nimi różnice. Pogoda jeszcze jest taka, że z tych nie najcieplejszych spodni można korzystać. Także do rzeczy. Mamy dwa modele. Ja mam na sobie Limited 5.0, Piotr ma na sobie...
Absolute 4.0.
I tutaj w obu modelach mam zastosowaną wkładkę K10, która jest też znana z kolekcji letniej. Gobik tutaj stosuje we wszystkich praktycznie męskich spodniach tą samą wkładeczkę 11 mm, raczej do takich dłuższych przejażdżek. Jest to wkładka Elastic Interface. Tutaj zastosowano też te włókna karbonu, które mają za zadanie jakby poprawić po prostu higienę użytkowania tych spodni. A same spodnie, Piotr, ty masz na sobie Absoluty.
Model wyższy.
Ten powiedzmy, że troszeczkę droższy i
Różnią się głównie szelkami, bo tutaj jest szelka wykonana z taśmy elastycznej i materiałem. Tutaj te spodnie są trochę inaczej skrojone, jest większa kompresja, jest neoprenowe zakończenie nogawki.
No właśnie, bo cała góra spodni jest jakby niemal identycznie uszyta. Różnica jest po pierwsze tutaj
Tutaj mamy takie wrażenie, jakbyśmy mieli zwykłe spodnie letnie i na to nałożone nogawki.
od kolana,
Tak to mniej więcej wygląda, ale one są zszyte wizualnie tak.
ale wizualnie to są oczywiście są cieplejsze.
Cieplejsze, no dokładnie. Plus odblaskowe elementy z prawej i lewej.
To w modelu Absolute jest charakterystyczny taki właśnie odblask kameleonowy i ten pas wykonany z materiału, który znajduje się też tutaj w okolicach krocza, o takiej ażurowej konstrukcji. Natomiast w Limited mamy gładką lajkrę jednolitą. Szycie jest w sumie chyba takie samo, ale minimalnie, rzeczywiście minimalnie różne.
Podobne. A trochę się różni, po długie szwy idą do nogawki.
No i nogawka tutaj w Limited ma taki klasyczny ściągacz gumowy, natomiast w Absolute właśnie jest to neoprenowe wykończenie.
Tak, tutaj tak bardziej neoprenowy. Bardziej szczelny, można powiedzieć nawet.
To jest coś, co Gobik stosuje zarówno w spodniach, jak i kurtkach.
I w rękawiczkach w sumie zakończenie.
I w rękawiczkach też, dokładnie. Te mankiety takie z neoprenu, które fajnie ściągają, fajnie modelują, ale też po prostu są odporne na zachlapania. Droższy model 679 zł, tańszy 579 dokładnie.
Stówkę mniej.
Dostępny na stronie, dostępny stacjonarnie. Bardzo, bardzo polecamy, szczególnie że w tym budżecie no nie ma jakby konkurencji, jeżeli chodzi o tak dopracowany i wygodny po prostu produkt. Polecamy. Do zobaczenia.
Na razie.
Ty, nie nagrało się.